Dziś odcinek z trasy, przemieszczam się po Polsce, mam przed sobą jeszcze kilkaset kilometrów, a porozmawiamy sobie o trzeciej drodze. Oczywiście miniony tydzień obfitował w wiele wydarzeń, przede wszystkim to kwestia zbliżającego się zaprzysiężenia prezydenta elekta Karola Nawrockiego, protestów wyborczych, które spłynęły już do Sądu Najwyższego, ale nim zajmiemy się kwestią finalną, jeśli chodzi o wybory, najpierw może o bardzo ważnym wydarzeniu, które miało miejsce w minionym tygodniu i które będzie procentować na najbliższe tygodnie, miesiące, a nawet lata. Mam tutaj na myśli perspektywę wyborów w roku 2027. Mowa o decyzji Rady Naczelnej Polskiego Stronnictwa Ludowego, jednego z dwóch członów tworzących Trzecią Drogę. Przypomnę, że Rada Naczelna PSL zdecydowała o de facto wypowiedzeniu umowy na tworzenie Trzeciej Drogi PL 2050 Szymona Hołowni, co oznacza w praktyce, że spośród tej jednej formacji w tej chwili wyodrębnią się dwa byty, dwa niezależne byty, które będą starały się znaleźć sobie miejsce na polskiej scenie politycznej. Tym samym można powiedzieć, że także zaplecze rządowe rządu Donalda Tuska to w tej chwili nie trójczłonowa, a de facto już czteroczłonowa koalicja, czyli Koalicja Obywatelska, Nowa Lewica, PL 2050 i Polskie Stronnictwo Ludowe. Nim oczywiście porozmawiamy o tym, co może być, najpierw trochę wspomnień z tego, co było w momencie zainicjowania powołania Trzeciej Drogi. Przypomnę, że Polskie Stronnictwo Ludowe w roku 2015 startowało w wyborach parlamentarnych samodzielnie, uzyskało wynik nieco powyżej 5%. W roku 2019 PSL wszedł w koalicję z ruchem Kukiz 15, co dało przedłużenie reprezentacji tej formacji, a także cząstkową reprezentację, jeśli chodzi o Kukiz 15 w Sejmie w latach 2019-2023 i ponownie Polskie Stronnictwo Ludowe przed wyborami w 2023 roku stanęło przed perspektywą albo samodzielny start i ryzyko nieprzekroczenia progu, albo próba zawiązania koalicji, znalezienia partnera, zawiązania koalicji do wyborów parlamentarnych. Nim zeszły się drogi PL 2050 i PSL-u, wcześniej mieliśmy, przypomnę, w wyborach prezydenckich bardzo udany start Szymona Hołowni, który wszedł do polityki z ulicy Wiertniczej, z TVN-u wszedł do polityki, postanowił spróbować się, wypróbować się w polityce. Startował, przypomnę, w wyborach prezydenckich w roku 2020, dostał trzeci wynik z poparciem na poziomie 14%, wielokrotnie wyższym niż start, przypomnę, w 2020 roku lidera Polskiego Stronnictwa Ludowego Władysława Kosiniaka-Kamysza. PL 2050 próbowało zafunkcjonować na scenie politycznej jako samodzielny byt. Przypomnę, że był taki moment po wyborach prezydenckich, kiedy szefowanie Koalicji Obywatelskiej, Platformie Obywatelskiej, szefowanie przeszło na Borysa Budkę, na ekipę 40-latków z Platformy Obywatelskiej. Wtedy też w tej rywalizacji, w konfrontacji z PL 2050 Szymona Hołowni wyraźnie zaczęła słabnąć Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska. Nawet doszło do takiej sytuacji, że w sondażach to PL 2050 było notowane wyżej niż Koalicja Obywatelska. To był podstawowy powód, dla jakiego Donald Tusk zdecydował się na powrót do kraju, na ratowanie Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej i tuż po powrocie Donalda Tuska obserwowaliśmy sytuację odwrotną w sondażach, to zaczęła rosnąć Koalicja Obywatelska, odbijając z poziomu 12-13%, bo do takiego poziomu, przypomnę, ta formacja kierowana przez Borysa Budkę spadła, natomiast z poziomu powyżej 20% zaczęło tracić PL 2050 Szymona Hołowni. Jedno było już wtedy pewne, że to nie PL 2050 będzie tym bytem samodzielnie czy prawie samodzielnie rozdającym karty w tym liberalnym centrum z bardzo mocnym osłabieniem Koalicji Obywatelskiej. Było więcej niż pewne, że to będzie rywalizacja między jednym a drugim ugrupowaniem, a przy silnej pozycji Donalda Tuska jako wracającego lidera do Koalicji Obywatelskiej, Platformy Obywatelskiej, było wiadomo, że ta formacja będzie starała się maksymalnie osłabić PL 2050. Zresztą przypomnijcie sobie, to już drugi taki przypadek. Przypomnę, że w wyborach w roku 2015 Platforma Obywatelska miała lepszy wynik od Nowoczesnej, ale dosłownie 2-3 miesiące po wyborach byliśmy świadkami mijanki sytuacji, w której notowania Nowoczesnej były powyżej notowań Platformy Obywatelskiej i wtedy skończyło się jak skończyło. Przypomnę, że Nowoczesna na poziomie około 1% poparcia weszła ostatecznie do Koalicji Obywatelskiej. No i oczywiście PL 2050 też potencjalnie mógł grozić taki scenariusz, że Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska, już kierowana przez Donalda Tuska, będzie w stanie maksymalnie wyssać wszystko, co jest możliwe z tego elektoratu liberalnego centrum, tak żeby formacja Szymona Hołowni się nie liczyła w wyborach. Tak się jednak nie stało. Okazuje się, że Koalicja Obywatelska ma swój próg, ten maksimum możliwości 30, 30 i kilka procent i istotnie po odrobieniu tych dużych strat za kadencji Donalda Tuska Koalicja Obywatelska zmierzała w kierunku 30% poparcia, a poparcie dla PL 2050 miało wynik jednocyfrowy. Podobnie wynik jednocyfrowy miało Polskie Stronnictwo Ludowe, które balansowało wokół progu 5%. No i oczywiście do pierwszych rozmów doszło na przełomie roku 2022 i 2023, natomiast istotna data to jest luty 23, kiedy usiadły dwa zespoły programowe ze strony PL 2050 i Polskiego Stronnictwa Ludowego i one uzgodniły, że są wspólne punkty i na tej podstawie te formacje mogłyby rozważyć wspólny start w wyborach parlamentarnych. Co było później? Później mieliśmy docieranie się obu formacji, bo była kwestia zebrania podpisów, ułożenia list sejmowych, senackich. Oznaczało w tym drugim przypadku wejście do paktu senackiego, czyli wystawienie kandydatów i PSL-u, i PL 2050 razem z Koalicją Obywatelską czy Lewicą właśnie w ramach bloku Senat 2023. Pamiętajcie, że w tym samym czasie, kiedy docierało się PL 2050 i Polskie Stronnictwo Ludowe, zdecydowana większość tej liberalnej opinii publicznej w Polsce bardzo mocno walczyła o jedną listę wokół Koalicji Obywatelskiej właśnie z Donaldem Tuskiem, z PL 2050 czy PSL-em na pokładzie. Przypomnijcie sobie te słynne sondaże obywatelskie zamawiane przez Gazetę Wyborczą w sposób nieudolny, tłumaczone między innymi przez Machowskiego, czy ichniejszego speca od sondaży, gdzie na podstawie sondaży próbowano wymusić na Kosiniaku-Kamyszu i na Hołowni pełne podporządkowanie się Koalicji Obywatelskiej i start w ramach jednego bloku, ale z absolutną dominacją Donalda Tuska i Koalicji Obywatelskiej. Ten manewr się ostatecznie nie udał. Przypomnę, że jeszcze na 3 miesiące, 2,5 miesiąca przed wyborami bardzo mocno ta liberalna opinia publiczna, w tym media sympatyzujące z Koalicją Obywatelską, wywierały naciski właśnie na te człony tworzące już wtedy Trzecią Drogę, czyli PSL, PL 2050, żeby startować w ramach jednego dużego bloku. Decyzja zapadła mniej więcej na, tak jak powiedziałem, 2-2,5 miesiąca, żeby ostatecznie ta tak zwana demokratyczna opozycja wystartowała w trzech blokach, to jest Lewica, właśnie w ramach Trzeciej Drogi PL 2050 i Polskie Stronnictwo Ludowe i Koalicja Obywatelska. Jednak, co ważne, Trzecia Droga zdecydowała się na formułę koalicyjną, czyli była to koalicja dwóch formacji z obowiązującym progiem 8%. Co to w praktyce oznaczało? Ano niebezpieczeństwo, że ten próg może zostać nieprzekroczony, dlatego że Polskie Stronnictwo Ludowe mniej więcej wnosiło około 4 punktów do tej koalicji, czyli mniej więcej połowę wymagane, jeśli chodzi o próg. Druga połowa około 4 punktów to jest to, co mogło wnieść PL 2050. To wszystko było gdzieś na granicy 8-9%. Stąd byliśmy świadkami w ostatnich dwóch, trzech tygodniach przed wyborami takich coraz bardziej wyraźnych wskazówek ze strony części polityków Koalicji Obywatelskiej, żeby rozważyć wariant, to był sygnał puszczony sympatykom, wyborcom Koalicji Obywatelskiej, czegoś w rodzaju pożyczenia głosów, dlatego że cała konstrukcja startu demokratycznej opozycji w trzech blokach sprowadzała się do tego, że wszystkie te trzy człony przekraczają swoje progi wyborcze w przypadku Lewicy, Trzeciej Drogi i Koalicji Obywatelskiej i dzięki temu jest szansa na większość. Nieprzekroczenie progu wyborczego przez Trzecią Drogę, co przecież pokazywały sondaże na 3, na 2 miesiące przed głosowaniem, a wtedy jeszcze byliśmy świadkami sytuacji mocnych notowań Konfederacji, oznaczało, że potencjalnie po wyborach w 2023 roku była możliwość zawiązania koalicji Prawa i Sprawiedliwości i Konfederacji. Ale stały się dwie rzeczy istotne z punktu widzenia dobrego wyniku Trzeciej Drogi właśnie w wyborach 23. Po pierwsze, ostatecznie był przepływ części wyborców Koalicji Obywatelskiej, którzy podreperowali wynik Trzeciej Drogi, dając jej możliwość wyraźnie przekroczenia progu 8%, czyli dołożenia kilkudziesięciu mandatów do większości dla tak zwanej strony demokratycznej, ale było też inny istotny czynnik, mianowicie w końcówce kampanii wyraźnie słaba Konfederacja i część wyborców przenosiła swoje preferencje na Trzecią Drogę. Pewnie część z Was zapyta, jak to możliwe, czy jest jakaś styczność między elektoratami jednym i drugim. Otóż chcę zwrócić uwagę, że w Polsce od dobrych kilkunastu lat, czyli w sytuacji, w której mamy do czynienia z dominacją Prawa i Sprawiedliwości i Platformy Obywatelskiej, jeśli chodzi o scenę polityczną, mamy taki elektorat, który bym określił mianem antypopisu. Mówiłem już o nim tutaj u nas na kanale, że to jest elektorat, który generalnie wspiera te inicjatywy trzecich ugrupowań, tych innych ugrupowań poza PiS-em i Platformą Obywatelską. To jest elektorat, który na przykład w 2011 roku głosował na Ruch Palikota, który w 2015 roku głosował na Nowoczesną, a częściowo na Kukiz 15 i to jest elektorat, który zdecydował w 2023 roku, właśnie decydował między Konfederacją a Trzecią Drogą, bo te dwie siły jawiły się jako te, które są mniej lub bardziej w kontrze do obowiązującego w Polsce podziału dominacji Prawa i Sprawiedliwości i Platformy Koalicji Obywatelskiej. Ale stało się tak, jak powiedziałem, tak w końcówce kampanii, że traciła Konfederacja, ci wyborcy antypopisu przechodzili do Trzeciej Drogi, co finalnie dało tej formacji bardzo dobry wynik na poziomie ponad 14%, ponad 60-osobowa reprezentacja w Sejmie i bardzo istotny wkład w większość parlamentarną. Przypomnę, że ona po wyborach w 2023 roku wyniosła 248 mandatów na rzecz właśnie trzech członów koalicji, czyli z jednej strony Koalicji Obywatelskiej, z drugiej Trzeciej Drogi, a z trzeciej Lewicy. Bez tego wyniku Trzeciej Drogi, tak dobrego wyniku Trzeciej Drogi, Donald Tusk nie dysponowałby większością dla swoich centrolewicowych rządów. Trzecia Droga miała doskonałą pozycję startową tuż po wyborach. Na dobrą sprawę ona była tym czynnikiem, który decydował o większości dla rządu Donalda Tuska, ale ja już wtedy sygnalizowałem, że nie do końca chyba liderzy Trzeciej Drogi, w tym przede wszystkim wybrany na marszałka Sejmu Szymon Hołownia, miał świadomość tego, jak dużo waży, jak wiele od niego zależy, od jego formacji politycznej, jeśli chodzi o układ sił w koalicji 15 października lub, jak inni twierdzą, 13 grudnia. I wydawało się, że te pierwsze 2-3 miesiące były spożytkowane prawidłowo przez Szymona Hołownię, który, przypomnę, z miesiąca na miesiąc niemal stał się najbardziej popularnym politykiem. Jego sposób prowadzenia obrad Sejmu zyskał bardzo wiele, te słynne Sejmflixy, teraz możemy sobie to przypomnieć. Tym niemniej istniało takie niebezpieczeństwo, które ja też dostrzegałem, że podobnie jak w przypadku Ryszarda Petru, ta gwiazda, która tak szybko zaświeciła, tak intensywnie zaświeciła, może też szybko zgasnąć. I zamiast budować się w ramach koalicji z Donaldem Tuskiem, mam na myśli Szymona Hołownię, Władysława Kosiniaka-Kamysza, zamiast dyktować de facto warunki w tej koalicji, jako formacja, bez której nie byłoby większości, liderzy Trzeciej Drogi, w tym Szymon Hołownia, zdecydowali się na układ nie partnerski, a układ podległości, jeśli chodzi o relacje z kierownikiem, czyli z Donaldem Tuskiem. Efektem tego było to, że o ile Trzecia Droga rosła w sondażach, podchodząc nawet do poziomu około 20% do wczesnej wiosny 2024 roku, to potem mieliśmy już bardziej widoczny kryzys już przechodzenia wtedy części wyborców, tych, którzy przed 23 rokiem w wyborach zdecydowali się przejść z Konfederacji do Trzeciej Drogi, a zaczęli z tej Trzeciej Drogi uciekać, widząc o tym, że Trzecia Droga stała się nie podmiotem, a przedmiotem w grze Donalda Tuska i centrolewicowej większości. Oni zaczęli uciekać już w kierunku Konfederacji. Pierwszy sygnał alarmowy dla Trzeciej Drogi to były wybory do Parlamentu Europejskiego w maju 2024 roku. Przypomnę, że to było niespełna 7% przy 12% Konfederacji. To już był sygnał, że coś jest nie w porządku, że trzeba się skorygować, że trzeba walczyć wyraźnie o swoją pozycję, bo jeśli tego nie będzie, to pozostanie wyłącznie twardy elektorat PSL-u i twardy elektorat PL 2050, ale de facto W tym drugim przypadku mowa o twardym elektoracie jest chyba trochę jednak z mojej strony na wyrost. Co się stało później? Nie wyciągnięto wniosków z porażki w wyborach majowych 2024 do Parlamentu Europejskiego. Chcę zwrócić uwagę, że Trzecia Droga spadła wtedy, tak jak mówiłem, do 7% i na dobrą sprawę nie odzyskała swojej pozycji przez kolejne miesiące, dlatego że nie zdołała wrócić w sondażach do poziomu dwucyfrowego, a już nie wspomnę o tym wyniku o ponad 14% z wyborów z roku 2023. I konsekwencją tych błędów popełnianych przez liderów Trzeciej Drogi, tej braku chęci do upodmiotowienia się w relacjach z Donaldem Tuskiem, były kolejne miesiące osłabiania się Trzeciej Drogi, a myślę, że takim już, że tak powiem, finalnym produktem tej słabości to był start w wyborach Szymona Hołowni, który oczywiście buńczucznie zapowiadał, że wejdzie do drugiej tury, że wygra wybory. Prowadził generalnie swoją kampanię, można powiedzieć, mało merytoryczną, w dużej mierze to były zaczepki pod kątem między innymi, czy w dużej mierze Sławomira Mentzena, którego Hołownia uznał jako no, głównego rywala w walce o no, przynajmniej trzecie miejsce w wyborach prezydenckich. Wiemy, jak skończyło się to w przypadku startu Szymona Hołowni. To był wynik 4,99. Szymon Hołownia nie tylko przegrał rywalizację i to bardzo wyraźnie ze Sławomirem Mentzenem, otrzymując 3 razy niższe poparcie, ale co istotne, przegrał także rywalizację z Grzegorzem Braunem, który z wynikiem ponad 6% był o ponad 1 punkt procentowy lepszy, jeśli chodzi o decyzję suwerena w pierwszej turze wyborów prezydenckich. Skoro było tak słabo, skoro nie było tak nieperspektywicznie dla Trzeciej Drogi, to ta decyzja Rady Naczelnej Polskiego Stronnictwa Ludowego z minionego tygodnia nie powinna nas dziwić. Tym samym można ogłosić, że Trzecia Droga jako projekt polityczny przestała istnieć i no cóż, mamy tutaj, że tak powiem, pewną sztafetę formacji, które pojawiały się na jakiś czas, ale nie wytrzymywały konkurencji z POPiS-em, z innymi formacjami na scenie politycznej. Przypomnę, że ruch Palikota na dobrą sprawę nie dotrwał do kolejnych wyborów w roku 2015. Palikot politycznie, ale nie tylko politycznie, skończył marnie. Przypomnę, tak jak mówiłem już na początku audycji, że Nowoczesna także nie dotrwała do końca kadencji między 2015 a 2019 roku, de facto wtapiając się w Koalicję Obywatelską po połączeniu właśnie z Platformą Obywatelską. Podobna sytuacja była z ruchem Kukiz 15 w roku 2015-2019. Kukiz, tak jak wspomniałem, ratował się startem z Polskim Stronnictwem Ludowym. Na dobrą sprawę dwie te formacje ratowały się wspólnym startem i przedłużeniem reprezentacji na wiejskiej w roku 2019. No cóż, nie ma trzeciej drogi. To oznacza, że Ten projekt też nie dotrwał do końca tej kadencji, nawet nie dotrwał do połowy kadencji. No i oczywiście wszyscy zastanawiamy się, zadajemy sobie pytanie, co będzie dalej. Bo o ile jesteśmy sobie w stanie wyobrazić, że Polskie Stronnictwo Ludowe mogłoby podjąć próbę samodzielnego startu w wyborach, oczywiście obarczoną ryzykiem, tak jak to było w roku 2015, gdzie ten próg został nieznacznie przekroczony, ale Polskie Stronnictwo Ludowe ma też ten plus, że może wejść w koalicję z Platformą Obywatelską, Koalicją Obywatelską, co nie będzie zaskoczeniem, dlatego że przypomnę, że w takiej formule też między innymi PSL startował w wyborach sejmikowych. I jedno ugrupowanie, i drugie, czyli Platforma Obywatelska i Polskie Stronnictwo Ludowe, to są członkowie EPP, Europejskiej Partii Ludowej, Chrześcijańskich Demokratów, więc ten blok nas nie powinien zaskakiwać, jeśli do takiego połączenia dojdzie, a biorę to realnie pod uwagę. Oczywiście pytaniem pozostaje, co będzie dalej z PL 2050. Teoretycznie chcę zwrócić uwagę, że w ramach Koalicji Obywatelskiej jest Nowoczesna, która jest członkiem Europejskiej Partii Liberalnej, podobnie jak PL 2050, gdzie no jedyny przedstawiciel tej formacji w Parlamencie Europejskim, Kobosko, jest we frakcji europejskich liberałów. I na dobrą sprawę PL 2050 też mogłoby dokoptować do bloku Donalda Tuska. Wtedy mielibyśmy start takiej bardzo szerokiej formacji, która składałaby się z Koalicji Obywatelskiej, z tych dwóch członów do niedawna jeszcze Trzeciej Drogi, czyli PL 2050 i Polskiego Stronnictwa Ludowego. I z punktu widzenia łączenia elektoratów, z punktu widzenia możliwości może nie efektu skali, ale przynajmniej zagospodarowania sporej części obecnych wyborców jeszcze do niedawna Trzeciej Drogi, to by mogło oznaczać, że do obecnego wyniku Koalicji Obywatelskiej w sondażach około 30-31% moglibyśmy dodać to, co Trzecia Droga ma w tej chwili, czy w momencie, kiedy przestaje istnieć. Ja przypomnę, że te sondaże z czerwca tego roku są zgodne co do tego, że to poparcie dla Trzeciej Drogi jest w granicach 5, maksymalnie 6, 6,5%. To oznacza w praktyce, że do tego wyniku, tak jak wspomniałem, Koalicji Obywatelskiej można dodać może 5, może 6 punktów procentowych. To by oznaczało, że taki blok na wybory mógłby liczyć na 35, może 36%. No i oczywiście otwarte pozostaje pytanie, czy w ramach tego bloku jeszcze będzie Lewica, która też po wyborach, po słabym starcie Magdaleny Biejat nie radzi sobie najlepiej w sondażach. To jest wynik 5, maksymalnie 6% i coraz bardziej wyraźna rywalizacja, jeśli chodzi o głosy Lewicy z Adrianem Zandbergiem i partią Razem, więc nie wykluczamy sytuacji po pierwsze, że dojdzie do jakichś prób próby rozmów między Koalicją Obywatelską a Polskim Stronnictwem Ludowym, że być może ta formuła szerokiego centrum, bloku centrum zostanie rozszerzona o PL 2050 i finalnie jeszcze do tego bloku może dołączyć Lewica, bo moim zdaniem prawdopodobieństwo wspólnego startu Lewicy i Razem Zandberga jest bardzo, bardzo mocno ograniczone. Wydaje się więcej niż pewne, że partia Razem Adriana Zandberga w wyborach w roku 2027 wystartuje oddzielnie, samodzielnie. Skoro mniej więcej wiemy, co się może wydarzyć z tymi członami do tej pory Trzeciej Drogi, no to oczywiście musimy mieć świadomość tego, że ten wynik 35-36% nie przełoży się mandatowo na samodzielną większość. Nawet gdyby do tego dokoptować Lewicę, to wynik w granicach 40% też nie powinien się przełożyć mandatowo na, <coughs> przepraszam, na większość dla centrolewicy. No i oczywiście pewnie będziemy świadkami tego, że oprócz ruchów, które są przed nami na centrolewicy, będą też ruchy na prawicy i od tego, jak ostatecznie ukształtuje się ruch na prawicy, czy oddzielnie do wyborów w 2027 roku wystartuje Korona Grzegorza Brauna, oddzielnie Konfederacja, oddzielnie Prawo i Sprawiedliwość, to będzie oznaczało, że będziemy mieli 3, 4, może 5 podmiotów, licząc z Razem Zandberga, które będą starały się o głosy Polaków i które wszystkie będą miały szansę na to, żeby progi wyborcze poprzekraczać. To tyle, jeśli chodzi o Trzecią Drogę w dzisiejszym odcinku. Na niedzielę zapraszam na godzinę 21, gdzie porozmawiamy sobie trochę o tym, co może się wydarzyć po prawej stronie, czyli w sytuacji, w której w tej chwili Korona już jest notowana, Korona Grzegorza Brauna rozdzielnie z Konfederacją w niektórych sondażach, być może to za chwilę się już stanie normą. Wiemy mniej więcej, jak kształtuje się to poparcie, a to ma znaczenie, w jakiej, tak jak powiedziałem, konfiguracji wystartuje też prawica, dlatego jaki możliwy będzie rozkład mandatów w następnym parlamencie. Podsumowując, Trzeciej Drogi już nie ma, była ważnym czynnikiem dla zdobycia większości przez Donalda Tuska, jego centrolewicową większość, tą koalicję do tej pory trójczłonową. Wydaje się, że Trzecia Droga tą rolę spełniła jako stabilizatora układu centrolewicowego. Teraz te interesy są już różne i PSL-u, i Hołowni. Wydaje się, że w korzystniejszej sytuacji jest Polskie Stronnictwo Ludowe, które może być przyjęte pod skrzydła Koalicji Obywatelskiej, startować w takim dużym eurochadeckim bloku. Pytanie, co będzie z PL 2050, na jakich warunkach ewentualnie ta formacja wejdzie do tego szerokiego bloku Donalda Tuska, jeśli w ogóle do tego bloku miałaby wejść. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Jak widzicie, przemieszczam się szybko, jadąc na południe Polski. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zachęcam do podawania dalej moich odcinków, do lajkowania, czyli kciuków w górę. Jeśli podoba Wam się to, co robię, jeśli podoba Wam się to, co mówię, to zachęcam do wspierania mojego kanału za pośrednictwem platformy Zrzutka, Buy Coffee i Patronite. Szczegóły odnośnie wsparcia znajdziecie w opisie pod tym rysunkiem. Przypominam, że widzimy się na moim kanale w każdy piątek i w każdą niedzielę o godzinie 21. Raz jeszcze przypomnę, w niedzielę o 21 widzimy się i będziemy rozmawiali o tym, co może się wydarzyć w najbliższych tygodniach, miesiącach na prawo od centrum. Dziękuję i do zobaczenia.